Tutaj tak naprawdę królami są kucharze. Dostają produkty od naszych partnerów i to oni decydują, jakie te potrawy będą. Każdy ma swój patent na golonkę, na karkówkę, na łopatkę, na kurczaka, na udko, a to w miodzie, a to podwędzane, a to gotowane. To oni są królami i starają się przygotować te potrawy w taki sposób, żeby to troszeczkę poczarować, zwłaszcza że biorą udział w konkursie kusiciela. Kto najwięcej skusi osób, ten zdobywa nagrodę kusiciela.
Wyciągamy produkt z lodówki, zimny, rzucamy na grilla. Absolutnie, absolutnie nie. My grillujemy mięśnie, tak? Karkówka jest mięśniem. Jeżeli my wkładamy zmrożony produkt do grilla, kładziemy na grilla, to on dostając wysoką temperaturę natychmiast się kurczy, natychmiast się skręca, zamyka i ściska. I często dostajemy u znajomych na grillu podeszwę. Nie wiadomo, co powiedzieć. No, smaczne było? No tak, Krzysiu, pyszne.
Nasz udział w programie.
Bardzo, bardzo fajna przygoda.
Bez krawata, przy stoliku z karkówką, przy napoju, w plenerze, w takiej atmosferze normalności i to mi się najbardziej podoba.
Miłość to taniec, wielki bal, Miłość to czułe dźwięki, nuta za nutą, za taktem tak. 1000 lat, a może więcej, kochają.
Ci, którzy przychodzą na koncerty, szukają jakiejś szczerości, jakiejś odnalezienia pewnych emocji, które odnajdują w muzyce. Jeśli ją odnajdą, to po prostu się jakoś łączą z nami.
To jest kwestia warsztatu i techniki oraz barwy głosu. Że ja obok Elvisa zaśpiewam cygańską, obok cygańskiej, zaśpiewam rock'n'rolla, obok rock'n'rolla zaśpiewam balladę jakąś. Tak więc to jest kwestia stylu.
Jak minął dzień, jak ci się dziś jak minął dzień.
Eklektyka nie do przyjęcia, jest do przyjęcia, Bogu dzięki, no bo łączy to moja osoba, to co ja sobą reprezentuję jako człowiek zwykły, normalny, który kocha to, co robi, kocha to robić dla tych, których kocha, bo kocham swoją publiczność. Jeżeli tego artysta nie posiada, to lepiej, żeby zmienił zawód.
Piosenki, które gramy, gramy od przedszkola do Opola, jak to się mówi, od wnuka do dziadka i pradziadka. Ale Inowrocław jest takim specyficznym miastem, tu naprawdę się fajnie koncertuje. Od Kruszwicy po Inowrocław aż po Toruń, naprawdę są cudowne koncerty i w okolicach Inowrocławia żeśmy grali bardzo, bardzo dużą ilość koncertów przez ostatnie 30 lat i tutaj zawsze chętnie wracamy.
Tyle lat już kochasz, kochasz nieustannie, serce swe otwierasz dla bliźniego, dla mnie. Jesteś naprawdę drogą do Syna.
Lokalizacja fajna, ponieważ no wiadomo, można przyjechać, można przyjść. No jest to troszeczkę dalej od centrum, więc nie przeszkadza to mieszkańcom.
Myślę, że jest okej. Myślę, że jest z artystami jak najbardziej w tym roku.
Częściej po prostu takiej imprez.
Naprawdę fajna impreza.
Jest więcej miejsca, jest miejsce dla dzieci, dla młodzieży i dla starszych osób również.
Jest pięknie, pogoda nam dopisuje, wszyscy się bawią tak jak trzeba.
Dla żagla jest wiatr, poprzez szkwały i sztormy żeglujemy przez świat. Reggae, reggae kompasem mym. Reggae! Reggae płonie stąd dym. Reggae! A dobrze zna drogę to prosto z Kingston do kasy, tam gdzie stoi mój dom. Yeah.
To jest nasz język wypowiedzi, a za każdym razem, kiedy człowiek mówi, wypowiada się na różne tematy i cały czas potrzebuje nowych słów. Metaforycznie rzecz biorąc, my potrzebujemy takich słów muzycznych, czyli na przykład nowych gatunków. My jesteśmy takim zespołem, który można byłoby nazwać zespołem eklektycznym, taką muzyczną jakąś tam hybrydą, ale to też jest taki nasz styl rozpoznawczy. My nie jesteśmy zespołem reggae, takim, który gra właśnie jamajskie reggae, tak jak wiele osób by chciało usłyszeć. Nie jesteśmy zespołem bluesowym, jesteśmy zespołem rockowym. Jesteśmy gdzieś tam pomiędzy tym wszystkim.
Ciągle miotany ze skrajności w skrajność. Wiesz, i tak dobrze znam to. Mimo tylu pomyłek i tak będę z tobą. Mimo tak wielu granic i tak będę. Mimo tylu nieznanych i tak będę z tobą. Ja i tak będę z tobą.
Każdy koncert jest inny, bo tworzą ludzie przede wszystkim i dlatego to kochamy robić, bo nigdy nie wiesz, co się wydarzy, nigdy nie wiesz, na jakich ludzi trafisz, ale za każdym razem robisz to 100%, mimo tego, że jesteś chory albo, nie wiem, po 2 miesiącach grania, no to over. Z całego serducha pozdrawiam wszystkich mieszkańców Inowrocławia. Grupa Lemon, z całego serducha dziękujemy już z góry.